Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie o stykach podejrzanych i złoconych. Czy warto odkładać je na trzy pierwiastki? Pokażę Wam tutaj, jak ja segreguję te przekaźniki oraz jak je wycinam. Zacznijmy może sobie od przekaźników, które ja nazywam przekaźnikami podejrzanymi, czyli przekaźniki, w których może znajdować się pallad, srebro, no i złoto. Takie przekaźniki są rzadko spotykane, ale tak jak już po roku, po dwóch, to czasem może się uzbierać tego naprawdę bardzo i to bardzo dużo. No to może zaczniemy sobie tutaj od przekaźników i od styków. Zobaczcie, te antenki są bardzo rozpoznawalne. Są to styki, które prawdopodobnie zawierają złoto, ale nie są to styki pozłacane, dlatego dałem je do wiaderka ze stykami podejrzanymi. Tutaj mamy kolejny przekaźnik. Dubałem go z płytek, część też dostałem. Zobaczcie, jak wyglądają te styki. One wpadają tak pod kolor fioletu, dlatego je sobie odłożyłem, bo mogą być to styki palladowe. Tu mamy kolejny mały przekaźnik, który można znaleźć w urządzeniach elektrowskich. Zobaczcie, jakie maleńkie groszki tutaj są. I te groszki podejrzewam, że mogą być palladowe. Tu są głównie... O, kolejny przekaźnik. To taki przekaźnik z takimi oto stykami. Te grochy są do wyłupania. Ale też mam tutaj takie styki.
Zobaczcie. Kiedyś pewien Ukrainiec chciał kupować takie podstawy, dlatego sobie pomyślałem, że je zostawię. Tutaj kolejne styki. Są to styki z przekaźnika czasowego z lat 80. Te styki są niezwykle twarde. Bardzo trudno jest je przeciąć, a palad jest twardy, więc postanowiłem je włożyć do styków podejrzanych. Dalej mamy tutaj przekaźnik. Tak on wygląda. Niby mieni się troszkę tutaj na kolor złocony. To postanowiłem go dać do przekaźników podejrzanych. Tutaj mam taką porcyjkę. Zanim sobie przejdziemy do styków złoconych, to sobie tutaj jeszcze pobuszujemy, bo mam jeszcze odłożone, które już wcześniej łupałem. Tu mam styki podejrzane, które dostawałem od widzów, które sam kiedyś powyciągałem z różnych przekaźników i tak sobie odkładałem. Jest tu może, nie wiem, 300-400 gram. Tutaj kolejny słoiczek. Wyciągniemy sobie troszkę. Tu są styki z pentakonty, czyli styki zawierające złoto. Tu jest 130 gram. I słoiczek, który kiedyś dostałem od widza. Nie wiem, co to jest, ale trzeba będzie to sprawdzić. Tu mamy takie drobniuteńkie styki. Nie wiem nawet, jak to ktoś wydłubał. Prawdopodobnie mają zawartość paladu. Już kiedyś takie przerabiałem. Było 28 zawartość. 28% paladu. Kiedyś miałem takie, gdzie zawierały 24%. No to myślę, że tutaj będzie troszkę tego towaru, jak tylko i wyłącznie wszystko przedłubię. Teraz sobie przejdziemy do styków złoconych. Powiem Wam, jakie największe błędy popełniają widzowie przy stykach, w ogóle przy dłubaniu.
Tutaj mamy przekaźnik, który często jest na płytce. A jak jest na płytce, to szkoda to wrzucać do klasy C. Z uwagi na to, że te styki są pozłacane i można je fajnie wydłubać. Z uwagi, że mam kamerę przed sobą, to nie robię to tak, jak robię u siebie. Tu mamy styki złocone. Powiem Wam szczerze, że nie warto tego łuskać, tylko wystarczy odciąć tutaj. No, tutaj, o, w ten sposób. Kolejny przekaźnik, żeby się do niego dostać. Otwieramy kopułkę i mamy tutaj styki pozłacane. Kolejny przekaźnik, który jest bardzo często spotykany, z pozłacanymi stykami na płytkach Eltry. I bardzo dużo przekaźników pozłacanych z przekaźników pomocniczych. Ładnie. Tutaj mamy R15. Zobaczcie, jakie ładne są tutaj groszki. Kolejne przekaźniki. Też przekaźniki, które są często na płytkach. Groszki mogą być na miedzi, mogą być groszki, pod spodem może być maźnięte sreberko i miedź. Weźmiemy sobie taką garsteczkę. No to tutaj mamy wszystko, czyli przekaźniki z, ja na nie mówię eltrowskie. Tutaj mamy R15 pozłacane. Tutaj mamy przekaźniki. Czasem jest taka płytka, gdzie się zdarza taki szereg przekaźników. No i tutaj mamy przekaźniki takie czarne. Trzy styki są stykami złoconymi.
To. Weźmiemy sobie przykład styków pozłacanych na modelu przekaźnika R15. Bardzo ładnie złocone przekaźniki, styki, zobaczcie. Największy błąd, który popełniacie, to po prostu usuwacie plastik i styki macie gołe. Powiem Wam szczerze, że takie rozwiązanie nie jest zbyt dobre z uwagi na to, że jest to bardzo czasochłonne. No tutaj wystarczy ciach. I mamy tutaj groch. Zobaczcie. Groch. Groch tutaj jest wyłuskany. To by było na tyle w filmie. Jeżeli chodzi o styki drobne na odzysk, warto jest je zbierać. Po jakimś tam czasie naprawdę fajną ilość tego zbieracie. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.